Ej, miał czy pan, czy ty chcesz nagrywać na YouTube? Pomóc ci może z montażem, czy coś? Dać jakieś rady?
Co? Nie, ja się sam nauczę Da Vinciego, bo to jest jedyne miejsce.
O fuck!
In order to avoid destruction.
No. Nie chcę nic mówić, ale pies tu idzie. Dobra, dobra, Lambda, ty mi nie pisz, że ja gej, bo ty sam jesteś gej. Tak, tak, na pewno jestem lastem. Tak, bo ci uwierzę, Lambda. O kurde, faktycznie. Nie, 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 ja nie. Cześć! Ej, za tobą jestem! Dobra, nie będę taki dla was. O, kurde, mój ekwipunek zniknął jeszcze.
Nie chcę.
Lambda to gej.
Ej, chodź tu, frajer.
Tu jest!
I tak bym umarł. Miałem 30 sekund na zabicie wroga.
On jeszcze wyszedł na...
Czy moja piłka cię zabiła?
Tak, tak.
Dobrze. I hope you like my balls.
W ogóle co to było za ogłoszenie z interkomu?
No, Marczix to gej, a Mruczek to gej. Mają kompleksy.
Chciałbym ci podziękować, występowałem na twoim
15 minutes. All biological substances must be removed.
Mi też jest miła.
Dobra, ponieważ Hubert Bożka jest największym femboyem, ja też muszę być. Administracja w 100% jest femboyami. Kurt, to się ich wywalę, ja tu swoją kwestię robię.
Powodzenia.
Ej, Czacha, ty brzmisz jak Marcel z Władców Much.
Możliwe.
No ale co mi zamykasz drzwi? Zostaw mnie! Zostaw! Zostaw! Nie.
Tu, no, tu jest, no. A gena wyłączysz tu? Jak dasz radę?
Czekaj.
Dzięki.
SCP-049 contains
O, cześć!
Wake up!
Ja użyłem monetki i poleciałem, kurde, w kosmos.
A ja użyłem monetki i dostałem dodatkową pomoc, XD.
MT w ogóle.
Kurwa, skaczę.
Widziałem to, widziałem to!
Ej. Flaga, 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 flaga.
Kim jesteś?
Trzymaj, będziemy mordować mniejszości etniczne.
Bo jestem tu mniejszość! Mniejszość! Dobra, mniejszość jest zamordowana.
Dosłownie mniejszość.
Poddaję się, wdaję się, wdaję.
No zwiąż mnie, nie bądź tak.
Może następnym razem ciebie oszczędzę. Okej, chyba karma do mnie idzie. Taka wymiana pozycji, o co z tym chodzi, halo? Ja pierdolę. 939, czy ty jesteś tu zamknięty? Ha, tak, jesteś tu zamknięty, bo cię słyszę. Idę przynieść drugi wazon.
Co to giata?
Ale Sigma.
Ale się ładnie położył. Hej, dzień dobry panu. What the fuck? Przepraszam bardzo, to jest za scam.
Panowie, jesteście gejami?
Nie.
To czuję się tak nieswojo w waszym towarzystwie.
Mogę dla ciebie być.
Daj Daniela.
Mam ci Daniela. Masz Daniela i coś słodkiego.
Dziękuję.
Karty, widzisz? Jaki ja miły.
Wow, jesteś bardzo miły.
Uciekamy?
To możesz uciekać, ja idę do dziurki. Cześć, komp. Hejka. Chodź tu lepiej szybciutko. Kurde, on umarł. Na pomoc! Szybko, szybko z gate'a muszę znaleźć, tylko lagi mam, nie! Nie! Nie otworzysz tego, masz pierwszy level. Daniel, trzymaj mnie. Albo ja ciebie potrzymam. Chodź, Danielku. To wy mi jumpscare jakieś robicie? O fuck! Auto!
Przejechał kogoś.
O, ej Lambda geju, chodź tu. Chodź, no coś ci chcę dać! Coś ci chcę dać, chodź! Aaaa! Ja ci broń chciałem dać. Mało brakowało. Jaki ludzik teraz tu jest. Lambda to femboy.
Zanim mnie zabijasz, mogę się pogłaskać?
Nie, nie atakować.
Dziękuję.
Corporation.
Dziękuję. Już możesz mnie zabić.
Na Surface'ie.
Chyba GG powinno.
Jakieś powiadomienie gdzie przychodzą, nie chcę nic mówić.
Udokowskiego.
Weź tam, odczytaj.
O kurde.
No, bo zabrałem.
<laughs> O, ale poleciał. Ale patrz jak poniósł.
Musimy dać cukierka Skibidi Toiletowi. Masz Skibidi. Masz fioletowy. No. Nie! A teraz ty mu daj.
Może on chce heroinę.
Nie wiem.
Waliśmy pinaty i od razu MTF-y się zrespiły.
No bo takie S jest. No bo to... <laughs> Słyszeliście to?
Tak. Mówisz takie brim bim?
Ja pierdolę.
Wyłącz to skrzypie. Ja babeczkę teraz je, to czekaj chwilę tutaj.
Smacznego.
Bardzo dziękuję, mili ludzie. Ja tu zostaję, bo
Czemu go wskrzesiłeś?
To jest kaczka, tylko że starszy trochę.
Nie, ja stąd wychodzę, ja nie zniosę tej piosenki.
O, ale fajna pioseneczka. Która wyglądasz idealnie.
Przestań!
No ja ci powiem, że zaraz chyba sam zostaniesz, bo idę się wywalić.
Zostawisz mnie samego?
W poprzedniej rundzie mój partner mnie zostawił i popełniłem samobójstwo.
To bardzo przykro brzmi, ale jak ty odejdziesz, to wtedy mi będzie bardzo przykro.
To możemy razem skoczyć. Co ty na to? Będziemy jak w jakiejś komedii romantycznej.
Nie!
Marcin! Nie poblajcie. Tylko strzały słyszę.
No, naukowiec zabił dwóch chłopaków, których goniłem.
O nie, to jeszcze brutalne. O, mam go. To granat! O, dzięki. Dzięki za info.
Nie, nie, pomóż mi, nie!
Co się dzieje? Ja gonię i oni się zabijają nawzajem cały czas.
Marcik, Otwórz cukierki.
Tak. No taki jest plan właśnie.
Jo, mam dwa różowe, mam dwa różowe, mam dwa różowe, tak chcesz. Jo, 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 Nataniek. Marcik, ty kurwo.
Co się odwaliło?
O, spokojnie! Spokojnie! Dobra, oślepiam cię!
Ja nie chcę ciebie
Oślepiam cię! Oślepiam cię! Dobra, dobra, stój, stój mnie już, no już mnie stój!
Marcin dostał kuleczkę w łeb.
Ale on miał lagi po prostu, nie wiem, czy widzieliście.
Tak, miałem. Cały czas mam na tym serwerze, tylko tutaj.
Serio? A na dopakowaniu nie masz?
Ja tam nie gram.
Nie no, Marczix jak już to gra na serwerze Badnika, nie no, bo simpuje do niego, no to przecież.
Wcale nie!
Marcix, ale do kolegi?
Nie simpuję do niego, zostawcie mnie!
Szybko, zaraz strzela wszystkie pomarańczowe kurwy.
O kurde!
All biological substances must be removed.
Stój!
Poddaję się.
No ale dobra, mogłeś już go nie
Nie, nie bierzemy jajców. Mam różowego, widzieliście? Ten, co chciał się poddać, miał różowego. Dawałem wam dupę.
Ej, ja się podaję. Za to
Właśnie o to mi chodziło.
Grzym po niego.
Czy pan jest chory psychiatrycznie?
Pokazać ci coś?
Dobrze, pokaż mi coś.
Co? Skoczcie.
Ja pierdzielę, wszedłeś tam. Że tak to powiem, chciałeś wyruchać Freda. Ale Fred ciebie wyruchał. A nie, czekaj. Czekaj chwilę, to nie była wina do Lighta?
Normalnie do Warheada prowadzi. Marczix, chodź.
No dobrze.
Dobrze.
Mam lasta, checkpoint, checkpoint! To po prawej od
1 HP! 1. Chyba umrę.
Contamination.